Witam, tutaj to jest Minecraft Hardcore. Zdecydowałem się na powtórzenie tej serii, ponieważ odcinki z Hardcora mogłyby się pojawiać częściej niż te zwykłe z przygód z Minecraft. Także dajcie znać, czy podoba wam się ten pomysł, żebym nagrywał Hardcora. Jeśli wam się spodoba, to będę go nagrywał, jeśli nie, to po prostu zostawię i zostanie tylko seria z y, przygody z Minecraft i może jeszcze jakieś bonusy albo poradniki co jakiś czas. Jak wiecie, hardcore to jest ten tryb, w którym kiedy umieramy, to już tracimy ten świat. Dlatego jest tutaj o tyle trudniej. Tutaj zbudowałem już takie prowizoryczne schronienie. Nie mam jeszcze nawet dom, yy, łóżka. Tutaj coś w piecyku było. Yy, mięsko sobie zrobiłem. Tutaj odgrodziłem wodę, żeby się nie lała. Tam mam mini plantację tutaj tego. Yy, jak to się nazywa? Zboża. I teraz sobie pójdziemy yy, do jaskini zbierać surowców. Nie wiem, ile ta seria będzie miała odcinków. Możliwe, że w tym odcinku już zginę. A możliwe, że będzie ona miała kilka lub kilkanaście odcinków. Dobra, tutaj już mamy żelazo. Widzicie, texture pack to jest John Smith. Link znajdziecie w opisie. Według mnie on jest bardzo fajny. I zawsze chciałem z niego coś nagrać, także teraz mam okazję. Mówię, głównie na początku się zbiera surowce, co teraz robię. I będziemy dzisiaj w tym odcinku podróżować po kopalni. Znaczy nie kopalni, tylko po jaskini. Tylko moment, wykopię ten węgiel. Myślę, że nie będę się tak zatrzymywał co chwilę, tylko po odcinku zbiorę to, co po drodze znalazłem, ale teraz chciałbym, oj, trochę mieć węgla, żeby na pochodnie. Żeby pochodnie z niego zrobić. Dobra, mamy trochę. Idziemy dalej. Ale żelaza to nie odpuszczę. Bardzo mi się, by mi się przydało przed tym wejściem do kopalni, żeby zrobić sobie jakąś zbroję. Na razie mam tylko hełm i skórzany. Dobra, idziemy dalej w głąb kop mm, jaskini. Ich teraz już szkielet mnie tu... Oj. Jeszcze mnie musiał strzelić, rąbany. Ech, dobra, tu widzimy jakieś strome zejście. Zaraz je trochę ulepszymy. No, dobra, idziemy dalej. Co my tutaj mamy? Jakieś rozgałęzienie. Nie lubię rozgałęzień. I już do nas pająk idzie. No chodź. I creeper. No bomba. Oświetlimy sobie. Fajne światło jest w tej teksturce.
Dlaczego on do mnie nie skacze? Nie wiem, może postanowił zmienić swoje postępowanie. Co my tu mamy? To jest chyba ziemia. No tak ciemno to trochę nie widać. Dobra, wykopiemy to żelazo, widać go jest tu sporo. Może nawet od razu sobie je przetopimy, żeby mieć zbroję. Tylko nie wiem cholera, czy wziąłem sobie craftboxa. Chyba nie. Nie, nie mam. Także dopiero albo jak znajdziemy jakąś kopalnię, gdzie będę mógł drewno wziąć, albo jak już wyjdziemy na zewnątrz. Także pierwsza wyprawa jest głównie po żelazo. Jak widać, w tej jaskini jest go pod dostatkiem. Dobra, stąd przeszliśmy. Idziemy na dół. Coś tam się już świeci. Jest dużo potworków. Troszeczkę się boję tam schodzić. Potworki, grzyby, wszystko co dusza zapragnie. Dobra, poczekam na tego pająka, aż tu przyjdzie. O, jeszcze muszę, jeszcze mnie dziabnął. Cholernik. Dobra. Żelazo. Tutaj ślepa uliczka, ale wstawimy pochodnie, żeby nam się nic nie spełniło za plecami. Tu jest jeszcze żelazo, ale boję się, żeby mnie tu nic nie zjadło. To by była najkrótsza seria w historii. Najkrótszy sezon. A te potworki się schowały gdzieś tu albo spłynęły wodą. Dobra, to oświetlamy tutaj kawałek. I lecimy za nimi. Ale nie chcemy tam iść. Najpierw idziemy u góry. Zobaczyć, co jest. Tak, to jest jeszcze szkielet tam chyba. Tak, szkielet stoi. Dobra, tu było żelazo. Cholera, szkoda, że nie mam tego craftboxa.
No i pierwszy kilof mi się skończył, dobra. Tu jest żwir i tu jest jeszcze żelazo. Cholera, no naprawdę. Wiecie co? Ja chyba... Ja chyba... Co to jest? No, to jest żelazo. Ja chyba sobie wrócę na górę i uznajmy ten odcinek jako taki odcinek z zapytaniem do was, czy chcecie serię z hardcora, czy mam sobie to odpuścić. Tak, zrobimy tak, że teraz ja się z wami żegnam i zostawiam was z pytaniem, odpowiedzcie w komentarzach, czy chcecie taką serię z hardcora, czy po prostu mam to zostawić i robić tylko przygody z Minecraft. No to trzymajcie się, na razie.